I co powiecie po ostatnim odcinku? Miało już nie być, ciąg dalszy nastąpi. A to nie gada dalej. To już chyba piąty odcinek z tego wyjdzie. Cała saga, dlaczego to nie działa. Słuchajcie, teraz elementem, który tak naprawdę został poruszany, zakładając, że skrzynia jest ok, nie? Ja ją jeszcze teraz wyjmę, przemierzę, ale elementem, który został poruszany, to jest gniazdo tam na dole i te piny pod spodem. Ja muszę tutaj w takim razie, dobierzemy się do tego, tak, no bo szukamy tej usterki, nie? W tej chwili nie ma zasilania. Mógłbym jeszcze iść do auta i wyjąć licznik i sprawdzić, kurde, ile roboty się robi. Wyjąć licznik i sprawdzić, czy jest zasilanie na nim. Czy, albo tutaj było mi łatwiej, czy jest zasilanie na tym sterowniku, tak? Bo jak na schemacie widzieliście, jest to bezpiecznik. On rozdziela się na dwa zasilania, ten bezpiecznik numer 6. Z niego bezpośrednio zasilane jest licznik przed zapłonem, prosto z akumulatora i sterownik kierownicy. I sterownik kiery nie ma sygnałów, nie rozpoznaje przekręcenia kluczyka, nie podaje sygnału zapłon. <clears throat> Gdzieś tu to napięcie się gubi i to niekoniecznie jest już teraz w tej chwili, słuchajcie, skrzynka. Sama skrzynka. Więc co, moi drodzy? Zrobimy tak. Pomiary, przede wszystkim pomiary, nie? Porobimy pomiary. Wyjmiemy akumulator, wyjmiemy skrzynkę, przemierzymy skrzynkę z bezpiecznika do zewnątrz skrzynki, do pinu i rozbierzemy miejsce tego pinu numer 25, gdzie jest podłączony kabel od dołu do tej wtyczki. I tak to, no jakieś śledztwo trzeba robić, bo to za duże cuda tutaj się dzieją. Sprawa ma się tak, że wydymałem tu z powrotem wszystko, tak jak w drugim, tak jak w pierwszym odcinku, czy drugim. I tak sobie myślę, <clears throat> ten pin, który... Dajcie mi tu coś, ten pin, który jest wyjściem tego bezpiecznika numer 6, to jest ten. To jest ten pin. No ja tam patrzyłem, to tam coś w środku błyszczy, nie? No tak to nie zobaczymy. Ale tak sobie myślę, no te takie przerwania zapłonu, nie wiem, czy one wcześniej były, ale chyba nie. Więc one się zaczęły dziać po tych tutaj moich interwencjach w tym. Tutaj jest masa rozerwana.
Muszę to zaizolować. A tutaj mój ten patent z odcinka na początku któregoś. Ja tu grzebałem, no. Sprawdźmy. Sprawdźmy, czy tamten na przykład ten pin nie wyskoczył. No bo stąd idzie już, mówię wam, tak jak ze schematu wynika przewód, ten tam czerwono-żółty chyba. I on idzie do licznika i sterownika kiery. To musiałby się, i jest łączony gdzieś, ale jest łączony według schematu, napisane jest w wiązce tablicy rozdzielczej, czyli gdzieś tam. Czyli on jest gdzieś tam połączony, natomiast było tu grzebane. No, osobiście tu grzebałem, może coś się wydarzyło przy okazji. Postawię tu kamerę i wyciągniemy to i przyjrzymy się temu. Ewentualnie potem licznik. Potem ewentualnie mogę, słuchajcie, wyjąć licznik, sterownik kierownicy i pomierzyć, czy tam są przejścia stąd tam. No, się ciekawa robota z tego zrobiła. To wyciągnijmy tą wtyczkę. Czy to gniazdo bardziej. Gdzie są te zaczepy? Tu jest jeden. Tam jest drugi. Pin numer ten żółty. No kurde, pewnie, że wyszedł. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widzicie. Błąd techniczny mój. Widzicie to? Ten pin wyleciał. No on jest trochę krótki, czy co? Ja go trochę pociągnę, no i trzeba rozpiąć wtyczkę i go wsadzić. A, widzicie. Tutaj jest wyjęty. Widać to? Dam radę go wyjąć? Nie, bo on jest częściowo przytrzaśnięty blokadą. No, a tu takie akcje. Czyli mój błąd techniczny, przyznaję. No trzeba przyznać, że to mi się wysunęło coś, czego nie widziałem. Raz, dwa, trzy, tak? Od tej strony to był pierwszy, drugi, trzeci, ten. Ten, dobra, może to od razu naprawię i będzie z głowy. Odblokuj. Odblokuj. No i trzeba by tego... Odsłoń się, od tego żółtego by trzeba było wcisnąć. No nie jest tak hop siup. No bo to jest takie naciągnięte. O.
W ogóle się nie trzyma ten pin. Wiecie co? No, ja go nie ruszałem. To nie jest coś, co ja bym dotykał, nie? Po prostu on tak naprężony był, że się nie trzyma w ogóle w swoim gniazdku. Czyli co my robimy? Słuchajcie, jego skrzydełka rozginamy na boki, żeby dobrze złapały. I jeszcze raz. To był ten. I sobie teraz odsunę to, żeby mi to nie przeszkadzało, żeby mi to nie przeszkadzało. I on ma być tak. O! Słyszałem, jak zrobił Ori klik. Blokujemy to z powrotem. Ori klik. No i to myślę, że to będzie to, no. Mógłbym teraz tutaj, słuchajcie, będąc, przełożyć. <laughs> Czyli w sumie to, od czego zaczęła się ta cała robota. Gdzie strasznie chciałem uratować tą skrzynkę i ten układ, żeby nic nie kupować. No to no teraz mając nową skrzynkę i nowe styki bezpiecznika, tego, który przesuwałem, no można by przesunąć z powrotem na ten pin, który był. Przesuwamy czy nie? Nie, bo to nie będzie miało żadnego znaczenia. Czy przywracamy do oryginału? Aj dobra, przywracamy do oryginału. No jak już się do tego zabrałem, no to przywracamy do oryginału. No to zróbmy to. Czyli odwracamy dokładnie to, co było robione na początku. To jest ten pin bezpiecznika numer 18, który przełożyłem. On był tutaj. Na bezpiecznik numer 16, tak jak jest w oryginale. No to spróbujmy to wyjąć. Aj, no chciałem być naprawić, a nie wymienić. No i tak wyszło, nie? Chciałem to naprawić. No ale dobra, no znalezione dobrze, że to tylko tyle usterka skrzynki elektrycznej tak naprawdę usunięta. Jakbym wziął to i wymienił na początku, to byłby jeden odcinek, a tak jest 5. No widzicie, można się też pomylić samemu. No to był błąd wykonawczy, błąd mój techniczny, że się wyśliznął pin i ja tego nie wyłapałem, nie? No przyznaję się bez bicia, jest to moja wina. To, że im się to zatrzymywało i znikały TT. No ale dobra. Byście nie mieli co oglądać, jakbym się nie pomylił. Chciałem dobrze, no przyznajcie, chciałem dobrze. Który to jest teraz tak? Raz, dwa, trzy, ten. Czyli tak raz, dwa, trzy, ten. Jak tutaj skrzydełka. Tu skrzydełka też weźmy. Rozegnijmy. I co? Ja to tutaj podłączę. Złożę tą nową skrzyneczkę elektryczną. Ten jest tu, nie? O, prostujemy go, żeby wszedł równolegle w gniazdko. Uwaga. Wszedł.
Nie widzę, bo to jest tutaj. Trzeba sobie pomóc. Ori klik. No i jest, tutaj wystaje, nie? Czyli mamy poprawiony ten pin, jeszcze sprawdźmy. Ten żółty, który tak ciągnie, który się wysunął. I ten wsadzony na swoje miejsce. Zapnę to szybko, żeby to już się nie wysunęło. Ori klik. No i przypatrzmy, czy coś jeszcze gdzieś nie wypadło. Żeby nie było. Gówno widać oczywiście. No nie, wszystko jest na swoim miejscu. No dobrze. Składam to tak jak było. Składam tak jak było. W tej skrzynce wszystko jest cacy, bo ją... No, wyjdź. Bo ją pomierzyłem. Więc montujemy to na miejsce, składam to z powrotem, odpalamy, zobaczymy, czy <laughs> to zagada. O, 10 minut, wszystko skręcone. Teraz pierwsze co robimy, moi drodzy, no to tutaj już nie ma tego tak jak tam wtedy było. Zasłonięcia <laughs> bezpiecznika. No ten bezpiecznik wraca na swoje oryginalne miejsce. O, jest oryginał. Jest wszystko tak jak być powinno. Wszystko jest na swoich miejscach tam. To co, palimy, nie? Jest zapłon? Jest zapłon, bo licznik chodzi, patrzcie. Więc zapłon będzie. Odpalamy gościa. Przestała mrugać kontrolka od świec żarowych. Co to było, moi drodzy? Nie wiem, czy ktoś dobrze odpowiedział, bo te filmy nagrywam zanim będę je publikował, więc wiadomo. To był odpięty przepływomierz. Ta mrugająca spiralka od żarówek to był, od świec żarowych to był przepływomierz odpięty. No i co? Chodzi, nie? Chodzi? Chodzi. No, czyli to był... To wyłączę. Dobra, więc przejdźmy do podsumowania. Pierwszy i drugi odcinek to była próba naprawy skrzynki, bez wymiany skrzynki. Skończyło się na wymianie płytki bezpieczników, która była podejrzana. Same podejrzane rzeczy tu wyszły. Ale tą przyczyną, że ten samochód tutaj wrócił, bo to, że było przesunięte, było ok, tutaj się już nic nie działo. To przesunięcie było całkiem, całkiem rozsądne i sprytne. No natomiast mój błąd techniczny, przyznaję, nie ma co ukrywać takich rzeczy. Mój błąd techniczny spowodował, że były takie tam siupki. Wyskoczył pin z gniazdka, nie przyuważyłem tego. Pin miał słabo skrzydełka rozgięte i się nie trzymał, po prostu wysunęło go na krótkim przewodzie, na naciągniętym i tyle.
Czyli nowa skrzynka, nowe bezpieczniki, skrzynka nowa, skrzynka używana, no kupiona po tym samym numerze. Z przesyłką stówę, niecałą stówę chyba to kosztowało. Natomiast dam Wam tutaj taką radę, jak takie skrzynki byście chcieli kupować, to przypatrzcie się bardzo dobrze i uważnie szczegółowym zdjęciom, żeby ona nie była mokra. Ja sobie przeszukałem ileś skrzynek, takie skrzynki poniżej 5 dych można kupić. Natomiast no, wyglądały, jakby leżały w kupie gnoju. Widać, że mokre, śnieć tutaj gdzieniegdzie występuje. Takich skrzynek nie bierzcie, bo w tych gniazdach bezpieczników może być kłopot. Także przejrzyjcie zdjęcia i taka skrzynka musi być sucha. Suchutka, widać, że tylko zakurzona, leżała pod dachem i to jest wtedy elegancko, nie? Także mamy to wymienione, wszystko przywrócone elegancko do oryginału. Kto uważny, to zobaczy na filmie numer 2 z tego całego, tej epopei z tą Octavią, że tam jak ja zamieniałem ten duży pin do zasilania bezpieczników, to wydaje mi się, że tam, tak szybciutko przejrzałem, że tam widać, że ten malutki pinik się wysunął. Tak na chybcika spojrzałem, wydaje mi się, że tam widać, no nie jestem pewien, jak to z GoPro będzie, ale jak ktoś by chciał się cofnąć do filmu numer 2, to tam widać chyba, jak się ten pin wysunął i ja tego nie przyuważyłem. No cóż, no samochód chodzi, błędy wybijam, nie? I jest po temacie. Mam nadzieję, że w tym odcinku numer 5 nie nastąpi, nie pojawi się na końcu filmu taki napis CDN ciąg dalszy nastąpi. Mam nadzieję, że to już się tutaj nie pojawi. Nie myli się ten, kto nic nie robi, nie? Pamiętajcie. Pozdrawiam ciepło. Hejka.